Budowy tego hospicjum rozpoczęły się nieco ponad 2 lata temu i w ramach tego czasu, jak mogliśmy zauważyć, była pandemia, potem wojna w Ukrainie trwająca. To wszystko też spowodowało to, że koszty tej inwestycji znacząco wzrosły, dlatego chcielibyśmy się zwrócić do ludzi dobrej woli, do instytucji, które chciałyby włączyć się, aby to dzieło mogło powstać jak najszybciej i jak najszybciej mogło również przyjąć pacjentów, którzy czekają na tego typu placówki, aby wyjść naprzeciw i dla nich służyć. To głównie placówka jest skupiona na tym, że służy dla pacjentów zarówno w terminalnej fazie choroby nowotworowej, jak i tutaj w przypadku dzieci to może na pewno będzie inny jeszcze zakres, bo będzie też oddział perinatalny, a więc po prostu to będzie też dla matek, które są w stanie błogosławionym, a spotykają się z trudnościami wynikającymi z choroby dziecka w łonie matki. Więc tutaj ten zakres tej pomocy będzie bardzo szeroki i niejednokrotnie indywidualny. Już od samego początku, w momencie, kiedy było wmurowanie kamienia węgielnego, od razu nastąpiła deklaracja, że Caritas Polska będzie również partycypować w kosztach powstawania tego hospicjum.